Hejka, z tej strony Maciek. Chciałbym Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za pierwsze sto subów. Jak żeśmy zaczynali z Robertem pod koniec zeszłego roku, nie sądziliśmy, że to tak się będzie dalej toczyło. Mieliśmy robić jeden filmik, żeby pokazać ludziom na naszej nowo powstałej grupie, jak można się fajnie wspólnie bawić. No a z tego jednego filmiku zrobił się drugi, trzeci, piąty i dziesiąty. A w tym czasie pojawiliście się wy i zaczęliście nas wspierać. Więc dziękuję Wam bardzo i zapraszam na film z wypadu Roberta na wykopki z druidami. Hejka.
Dzień dobry, witam wszystkich. Niedziela, siódma trzydzieści sześć. Temperatura pięć stopni, jest nieźle. Zabieram Was do Anglii dzisiaj na wykopki. Zajmie to około półtorej godziny. Dla Was będzie to tylko parę minut. Trzymajcie się. Do zobaczenia w Anglii. Hej! Witam wszystkich. Jesteśmy już w Anglii. Dla Was to było minutka, dla mnie ponad półtorej godziny. Oczywiście zgubiłem się po drodze. Mamy takie pole numer jeden dzisiaj i później ewentualnie za farbą pole numer dwa. Komercyjne wykopki, więc zobaczymy, co uda nam się wykopać. Polish Detecting Team jest Marcin, dzisiaj dojechał, więc będziemy we dwóch reprezentować nasze siły. Ok, do zobaczenia, hej. Pierwszy dołek, przepraszam, drugi. Pierwszy był guzik, drugi dołek, stałe dwadzieścia jeden na noksie. Mamy w grudce, więc zobaczmy razem. O, i mamy coś zielonego. Coś zielonego i tym razem będzie to... O! Są jakieś znaki na tym. Tak, jakaś <clears throat> zapięcie do skrzyni, do skrzyny, skrzyni, skrzynki albo czegoś takiego. Tutaj ma dwa piny. Jeden i drugi. No nieźle. Dobra, do następnego. Hej! Witajcie ponownie. Tam kolega Adam, kolega Diki. Tutaj dołek i mamy krągłość. Co tym razem? Cicho, pinpointer. O, jest baba na wózku. Będzie penny.
Okej. Pierwsza moneta. Nara. No i następny dołek, następny sygnał. I mamy koninkę. Proszę bardzo. Stara. Wezmę ją. Może przyniesie szczęście. Do następnego. Słuchajcie, gdzieś tam była podkowa. Tu. Powiedziałem, może przyniesie szczęście. Dołek. I wyskakuje nam. O kurde. Coś bardzo cienkiego. Bardzo okrągłego. Dajcie chwilkę. Jestem z powrotem. I słuchajcie, coś takiego. Niewiele tu widać na tym, ale bardzo cienkie, więc podejrzewam, że mógł być token albo jakiś miedziany hammer. No jest nieźle. Do następnego, hej!
Brawo, brawo.
No i Marcin ustalił, ma lepszy wzrok. Ma, w tamtym tygodniu znalazł Maciek, a dzisiaj mam ja, ale zobaczcie w jakim stanie. Napoleon tysiąc osiemset trzydzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć i druga strona centimy.
pięćdziesiąt sześć.
Ale ile? Nie jestem w stanie teraz wam powiedzieć. Super, brawo ja.
Brawo ty.
Dzięki. Po raz kolejny witam. I z takiego doła wyskakuje takie coś. Kształt zawieszki, jakieś broszy. Uuu, patrzcie na drugą stronę. Haha, jest strzał. O kuźwa. Jest strzał. Dobra, postaramy się odczyścić i wam powiedzieć. Do następnego. A tutaj obok Marcin kopie monetę, Marcin?
Eee, raczej nie.
No zaraz się okaże. Jak coś się włączymy. Nara. Tam Marcin, tu wykrywacz, tutaj był dołek i w dołku taki guziczek. Nic szczególnego, płaski, ale wnioskujemy, że po tej stronie łąki była może droga albo coś takiego, bo zaczynają wychodzić fanty, więc do następnego. Trzymajcie się, hej. My już po przerwie, po stacji pierwszej. Tutaj dołek, tutaj monetka, prawdopodobnie pięć pensów. Gdzie, gdzie jestem? Tu proszę bardzo, piąteczka z P R L-u, ok. Tam Marcin woła mnie, więc chodźmy, zobaczymy na żywo.
Drugie pole, tak jak powiedziałem, zobaczymy, co w trawie piszczy. Chwalę się, Marcin. Moneta. Marcin, pierwsza moneta dzisiaj, tak? Co mamy?
Stateczek. Halfpenny.
Halfpenny ze stateczkiem. Który rok?
tysiąc dziewięćset czterdzieści.
tysiąc dziewięćset czterdzieści. George szósty, szósty czy piąty?
Ładny stan. Um,
Trudno powiedzieć.
strasznie brudno.
Ale chyba będzie szósty halfpenny statek.
Um, X. Nie widać.
No nie widać, no nieważne. No brawo ty, pierwsza monetka. <laughs> Do następnego. Witajcie ponownie. Z łąki wszedłem pod górę. Takie chaszcze, płoty, żywopłoty, sygnał dwadzieścia sześć, pewien, że puszka, ale to nie jest puszka. Zobaczcie, co my tu mamy. Ha! Jest fancik. Był chyba elektroniczny zegarek. Tak jest. Marki. Zegarek marki... Nie wiem, nie mam marki. No ale jest zegarek. Ha, fajny fant. Następnego. Witajcie ponownie. O, drugie pole, tak jak wspomniałem wcześniej. Equinox, dół. O mój Boże, plecy bolą. I takie cudo, taki czajnik. Kto pamięta? Ha, do następnego. <laughs> Witajcie. Następny dół. Z tego dołu taka kieta miedziana. Łańcuch, nie wiem, do spłuczki, do czegoś, w każdym bądź razie. A, takie pole. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Przejdę dookoła i będę się chyba zbierał. Do następnego, hej. Po raz kolejny, witajcie. Przyszedłem na całkiem inną łąkę w oddali od farmy. Taka dziura. I mamy jakąś krągłość. Co prawda pewnie będzie to zajechane. Dokładnie. O. Na tą chwilę nic nie jestem w stanie o tej monecie powiedzieć. No ale jest kolejna. Dobra, trzymajcie się. Hej.
Witajcie, moi drodzy. Ostatnie połączenie. Dzisiaj żegnamy się z Somerset. Znajdki widzieliście, więc nie będziemy robić podsumowania. Ja jestem bardzo zadowolony. Napoleon, później ta przypinka, medalion, czy tam ozdoba do zegarka kieszonkowego. Kilka innych monet zajechanych, trudno powiedzieć. No i co? Trzymamy się cieplutko i do następnego wyjazdu. Hej!